Cześć! Chciałbym się podzielić z Tobą ciekawym projektem, który opiera się na sieci neuronowej pozwalającej przekształcać projekty graficzne w działający kod frontendowy. Projekt ma już ponad 3 lata, ale jest nadal rozwijany, więc warto się z nim zapoznać. Projekt Pix2Code od kopenhaskiego startupu Uizard Technologies wykorzystuje sieci głębokiego uczenia maszynowego do tworzenia kodu z projektu graficznego. Projekt ten pokazuje, że metody głębokiego uczenia maszynowego, tzw. deep learning, można wykorzystać do kompleksowego szkolenia modelu w celu automatycznego generowania kodu z pojedynczego obrazu wejściowego. Mało tego, można to zrobić z dokładnością na poziomie ponad 77% dla trzech różnych platform, to jest iOS, Android i frontendy webowe. Aby zaprogramować sieć neuronową, autorzy rozwiązania musieli rozwiązać trzy główne problemy. Pierwszym z nich była wizja komputerowa. Komputer nie rozumie automatycznie danej sceny i nie może w naturalny sposób zidentyfikować obecnych obiektów, ich pozycji i cech charakterystycznych, przycisków, sekcji, etykiet itd. Po drugie, musieli rozwiązać problem językowy, kwestię uczenia sieci rozumienia tekstu, aby mogła tworzyć dokładne próbki kodu. Problem został sprowadzony do tłumaczenia obrazu na tekst, który stanowi kod. Trzecia kwestia to trenowanie modelu uczenia maszynowego. Program musiał zrozumieć powiązanie między kodem, tekstem i odpowiednimi obrazami, aby mógł połączyć wszystkie trzy podczas generowania nowego kodu. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że mamy dostęp do ogromnej liczby stron internetowych i że nowe strony internetowe są tworzone każdego dnia, to sieć neuronowa może teoretycznie mieć dostęp do nieograniczonej ilości danych treningowych. Projekt został udostępniony w celach edukacyjnych i stanowi swego rodzaju eksperyment. Jest on cały czas aktualizowany i ulepszany. Więc kto wie, może za jakiś czas będzie on dostępny jako rozszerzenie dla prac UX designera i ułatwienie dla pracy programisty, który na bazie wygenerowanych komponentów frontendowych połączy je z logiką biznesową i danymi. Ponieważ nawet przy założeniu, że przedstawione narzędzie będzie osiągać 100% skuteczności w poprawnej konwersji grafiki na kod HTML lub gotowe komponenty w konkretnym frameworku React czy Angular, to i tak potrzebna jest implementacja wymagań biznesowych, obsługa interakcji z użytkownikiem, połączenie z danymi, zadbanie o bezpieczeństwo aplikacji i jeszcze wiele rzeczy dookoła, aby aplikacja mogła w pełni sprawnie funkcjonować.